Cześć, witam was wszystkich tutaj Max Stojano i zapraszam was na najnowszą serię z gry Prince of Persia The Sands of Time, czyli Piaski Czasu. Włączę się stoper, już włączyłem, okej. Najnowsza nasza seria. Znowu jakoś się, znaczy znowu wypadło tak, że gra jest najstarsza, stara, bardzo stara, z 2003 roku, czyli 10 lat. Dobra, czekajcie, mgły włączona, wszystko jest na dużym. Tak, szpanuję <laughs> grą z 2003 roku, ale okej. O tej serii chyba na pewno więcej wiecie niż o serii z 13, ponieważ 13 miała najchujowsze zakończenie, jakie widziałem chyba, ponieważ nie zrobili drugiej części. A zakończenie, jeśli oglądacie mój kanał, to na pewno wiecie, o co chodzi. Okej, mamy już poruszenie, tak, WSD, dobra. Okej, dobra, jest film.
Większość ludzi myśli, że czas jest jak rzeka, która płynie szybko i w jednym kierunku. Ale ja widziałem twarz czasu i mogę ci powiedzieć, mylą się. Czas to ocean podczas burzy. Możesz się zastanawiać, kim jestem i dlaczego ci to mówię. Usiądź, a opowiem ci historię, jakiej nigdy dotąd nie słyszałeś. Przede wszystkim wiedz, że jestem synem Szaramana, niedoszłym królem Persji. Podczas podróży do Azad z niewielką grupą ludzi przechodziliśmy przez Indię, gdzie obietnica honoru i chwały pchnęła mojego ojca do popełnienia strasznego błędu.
Teraz, mój synu.
Wasza wysokość, wierzę, że pamiętasz swą obietnicę. Tu leży skarbiec Maharadży.
Zobaczmy, jak jeździ. Jak syn wojownika.
Okej, jesteśmy po filmiku lekkim i na pewno zauważyliście, że się trochę ścina ten filmik. Nie wiem dlaczego, od czego to zależy, czy od gry, czy od chuj wie czego.
Myślisz, że czułem żal, patrząc na to zniszczenie, które sprowadziliśmy? Albo choć pokorę, widząc tempo, w jakim świat przemienił się z dobrego w piekielny?
Tak, mieliśmy filmik.
Jeśli tak myślisz, to jesteś w błędzie, bo wtedy chodziła mi po głowie tylko jedna rzecz. Honor i chwała, jaką mogłem sprowadzić na mojego ojca, dzielnie walcząc w mojej pierwszej bitwie.
Okej, tak jak przed chwilą mówiłem, mamy filmik, reprezentował on bitwę pomiędzy Persją a... Kurde, zapomniałem, chyba Indią. Już nie pamiętam, dobra, myszka zapierdala ostro. Co do gry, no, słyszycie, że jest dubbing polski, tego nie muszę mówić, chociaż nie mam pojęcia, kto podkłada głos temu księciowi naszemu. I uważam, że kurwa, jaki slow motions, że ten dubbing w tej grze jest jakiś taki dla mnie dziwaczny, po prostu. Każdy ma swoje zdanie, moje jest takie. Co do serii Prince of Persia, ja się tą serią ogółem znaczy jarałem, bo już gry, już tej serii nie ma. Nie dają nowej produkcji, a zwłaszcza drugą częścią, która jest zajebista, po prostu najlepsza. Pierwsza to jest taki wynalazek, no, 2003 rok, a takie mieczyki, takie chodzenie po ścianach, takie pierdolenie, po prostu mnie to jarało w chuj. Drugą część jak zagrałem, to po prostu byłem w chuj zauroczony, a dwa trony zjebali. Jedynka jest słaba, ale to usprawiedliwienie po prostu dawno stare. Dusza Wojownika jest zajebista, a dwa trony zjebali. To jest znowu moje zdanie, każdy ma swoje. Więc ja daję swoje. Aha, tego jeszcze nie można tego rozwalać, później będą z tego piaski. Okej, dobra, po drabince do góry. Dobra, pierwsza walka. Oh shit. Ta walka może takie trochę dziwnie wygląda. Hop, hop. Znaczy dziwnie. Teraz może dziwnie, kiedyś to było zupełnie inaczej odbierane. Hop, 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 hop. Dobra, wodę mamy tutaj jako życie, tylko...
Tamtego dnia wielu chciało zdobyć honor i chwałę na polu bitwy, aby ich król mógł do nich powiedzieć słowa, które Khosrow wypowiedział do Rustama. Jesteś najwspanialszym z moich wojowników. Od chwili, w której mój miecz skosztował krwi, wiedziałem, że to nie będzie mój sposób.
Dobra, dobra, pierdolenie.
Że zasłużę sobie na pochwały ojca nie zabijając, ale odnajdując skarb Maharadży i wszystkie jego cuda.
Wybaczcie mi za jasność gry, którą widzieliście w 13 w The Walking Dead i teraz na pewno też widzicie. Ponieważ kurde, jak nagrywałem to z Frapsem, Bobek jeszcze wtedy nagrywał z nami. Tego się nie da nagrywać Frapsem, ni chuj, nie mam pojęcia dlaczego. No wyciągaj, że mieć Bobuś.
Dobra, hop, to jest motyw, który uwielbiam najbardziej, znaczy kombos. Spacja, tak jest. Czemu on go nie zajebał? Kurde mać, tu blokują teraz. WSD. A właśnie, zobaczę, czy mamy upadek anioła. Raczej nie. Na to jest dusza wojownika. Aha, Princu też zauważyłem, że on się podczas późniejszych etapów gry, on się po prostu rozbiera tą koszulkę. Nie mam po prostu pojęcia dlaczego, po co. Podoba mu się, to tak się rozbiera, okej. Coś chciałem powiedzieć, tylko mi wyleciało z głowy znowu. No kurwa, zapomniałem. Coś o grze. No dobra, nieważne. Nie przypomnę sobie tego za chuj. Dobra, kiedy będzie jakaś taka... Znaczy nie bijatyka, tylko jakieś spinanie się. Nawet na tym programie widać, że ta gra trochę... Znaczy trochę. Chodzi tak niepłynnie. WSD po drabinie cały czas, dobra. Coś my tu mamy? Nic. Tu nic, tu nic, tu. Znowu woda, tylko kurde nie wzięli nam nic życia jak na razie, więc takie są kurwa leszcze z nich. Bombardują ten zamek. Teraz jesteśmy chyba w zamku wroga. Czyli tak naprawdę my atakujemy ten zamek. O. No co do serii w sumie, to są... Prince of Persia są... Jest ich 5 części chyba Prince of Persia jest. Z tego 1, 2, 3 to jest znany z tej samej postaci. Później są Zapomniane Piaski. Albo czwórka. Nie wiem, czwórka to jest po prostu już dramat. To jest takie chujstwo, że się nie będę wypowiadał na ten temat, ale Zapomniane Piaski nie są takie najgorsze, tylko tam jest jako fabuła, znaczy to jest związek z tymi trzema grami, które powstały. Tam jest pomiędzy chyba jedynką a dwójką. Tak? Chyba tak, nie jestem kurde pewien też. Aha, co, tej gry jeszcze też muszę wam powiedzieć, że nie ukończyłem tej gry na 100%. Nie przeszedłem jej całej, Bobek ją przeszedł całą. Później będzie podpowiadał, będzie mi pomagał. Bo tutaj jest dużo takich zagadek, których kurde nie lubię się bawić w jedynce. Więc jak coś, to się już nawet już się w drugim odcinku pojawi na pewno. What the fuck, no wyciągaj miecz, ziomuś.
Dobra, można jakiś trik zrobić na kolumnie? Raczej nie. Nie, to stara część, to nie chuj. Dobra, na razie cały czas to, bo to jest najlepsze. Hop, hop. Aha, nie wiem, dlaczego nie można wziąć tej broni od ziomków. W dwójce jest tak to zrobione, że można sobie wziąć. Tylko ta broń ma później takie zdrowie, jakby można to powiedzieć. Tak, mam później miejsce na tutaj na sztylet. Znowu nie wzięli nam nic z życia, to wam nie pokażę, po co jest woda. O kurwa, po co jest woda? Woda jest do picia. Okej, znowu slow motion. Hop. Hop. No, to będzie już jakoś pułapka?
Czy przy następnym spotkaniu mam kontynuować opowieść od tego miejsca?
Nie, jeszcze nie. A możesz, panie, możesz.
Gotowe.
Dobra, 2% za nami.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
1/50, zajebiście. Odcinki będę tak po pół godziny robił. Mi się wydaje, że będzie ok. Hop, hop, hop i hop. Ale rozdzielczość jak ustawiamy, to mają tam, ta gra ma tak samo jak 13, czyli nie ma takich rozmaiconych rozdzielczości, tylko w sumie sami widzieliście, jaką mam.
I tam leżał, za moim zasięgiem. Sztylet czasu. Tam był skarb, który mogłem dumnie nieść jako trofeum. Gdybym tylko mógł się do niego dostać.
Okej, czyli nasz cel misji jest prosty, po prostu zdobyć sztylet czasu, który się pojawi jeszcze w dwóch tronach. On gdzieś się tam świeci w tym pomieszczeniu. Okej, tutaj było do góry. Hop. Hop. Te czerwone to pamiętam, że w duszy wojownika były do schodzenia. To był fajny motyw. Jak się zjeżdżało po tym. No, w końcu jakaś pierwsza pułapka. W sumie niezbyt trudna, ale w tej grze właśnie chodziło o to, żeby się tak przemieszczać. Dobra, w grze mamy też takie, można powiedzieć, źródła. Jak widzieliście, czekajcie. A nie, nie, dobra, do góry muszę iść. Popierdoliło mi się trochę. Takie fontanny po prostu, które dają po prostu pasek życia większy, przedłuża się po prostu. Ja tego nie pamiętam, gdzie to jest dokładnie. Bobek się tą grą <laughs> jarał ostro, tak w chuj ostro. I on to chyba wszystko powyzbierał, ale na pewno w pierwszym odcinku tego nie będzie, więc ja tutaj nie będę zbierał. Znaczy nie ominę nic, o, może tak powiem. Hop. Teraz dobra, trzeba się odbić.
W sumie mogę powiedzieć, że to Prince of Persia to był mój taki pierwszy asasyn, który zobaczyłem i który rozegrałem. No też w sumie słyszałem, że Assassin jedyneczka miała być Prince of Persia jakąś, tylko sobie wymyślili Ubisoft, że zrobi po prostu wynalazek, znaczy coś nowego. Ale czy to prawda, nie mam pojęcia. Hop, hop, hop. Dobra, przed nogami nie da się dalej, nie, tu się nie da zginąć, mi się wydaje. Znaczy, kurwa, teraz, bo w walce można zginąć. Zginąć się nie da w czwórce, które to jest tak tępe po prostu, że to jest dramat. Tam jest dużo właśnie wspinania, ale mało tego. Hop. Obróć się, dobra. Tak jest, skakiwanie potem to jest zajebiste. Wzięli nam życie? Nie wzięli nam życie, kurde, jeszcze wam nie pokazałem, po co jest woda. Ale powiedziałem, to wiecie, o co chodzi. A w sumie wiecie chyba, co to jest za seria, więc po chuj wam to mówię. No. Tak, to różnica jest właśnie z jedynką a dwójką, że tutaj mamy zapis tak od dupy, a w dwójce właśnie jak mamy to źródełko takie, to to jest zapis. Hop. Dobra, mamy sztylet.
Piasek. Miałem to, po co tu przybyłem. Musiałem się jeszcze stąd wydostać i to szybko.
Kurwa, to jakieś napisy na ścianie widzę. Perskie, chuj wie jakie w sumie. O! Dobra, ten sztylet to mamy, znaczy ma moc, którą można po prostu cofnąć się w czasie. Cofnąć się w czasie? Co ja pierdolę? Znaczy trochę, o taką chwilę. Tak jest. Nie, to nie. Panie, tu. Okej, co my tu jeszcze mamy? Tu nic. Kurde, myszka tak chujowo działa, znaczy obraca się. W sumie to teraz ekran, kamera tak nas ustawiła dziwnie. Nie była wina myszki.
A?
Ojcze, przyniosłem nam honor i chwałę.
Wasza wysokość, obiecałeś, że będę mógł wybrać sobie coś ze skarbów Maharadży. Ten sztylet?
Z pewnością nie odmówisz chłopcu pamiątki z jego pierwszej bitwy. Możesz sobie coś wybrać z innych skarbów Maharadży. Oprócz klepsydry. To będzie wspaniały prezent dla sułtana Azad, kiedy będziemy przejeżdżać przez jego miasto.
Ja jakie to jest tępe w chuj.
I jakieś egzotyczne zwierzęta dla jego menażerii. I kilka tuzinów dziewczyn do haremu. Tak, to powinno wystarczyć.
No, połknij tą chusteczkę za chwilę.
Chcę, by żadne zwierzęta ani panny nie zostały skrzywdzone, dopóki nie wybiorę. Niech wszyscy wiedzą, że król Szaraman jest litościwy w zwycięstwie.
To ja mówię, wybaczcie za ten filmik, że on się tak laguje, nie mam pojęcia dlaczego.
Nie ufaj człowiekowi, który zdradził swego pana, ani nie przyjmuj go do służby. Ciebie też zdradzi. Ku memu smutkowi dowiedziałem się tej prawdy w dniu, kiedy pojawiliśmy się w Azad jako honorowi goście sułtana.
Przyjacielu!
Przyjacielu!
Twoja wizyta sprowadza radość i honor w me biedne i skromne progi. Gdybym tylko wiedział, przygotowałbym się lepiej na twe przybycie.
Chwała Azad brzmi na całym świecie, a jak nadal mam nadzieję, w twym pałacu znajdzie się miejsce na kilka lichych podarków z Indii. A najlepsze dopiero przed tobą.
Tak jest, z Indiami żeśmy walczyli, dobrze mówiłem.
Oto piaski czasu. Niech przyjaźń między naszymi królestwami trwa tak długo jak sam czas.
Piaski, dlaczego świecą?
Ja ci powiem. Wewnątrz klepsydry znajduje się cudo, którego żaden żywy człowiek nie widział. Niestety, tylko sztylet może otworzyć piaski czasu. A ten należy do większego ode mnie, młodego księcia, który droższy jest swojemu ojcu niż wszystkie bogactwa Indii. Może on nam pomoże?
Nie.
Nie. Nie! Stój!
Czy to ma tak robić?
Alicjo
Daj mi sztylet.
Nie.
Uwolniłeś piaski czasu. Mogę naprawić to, co narobiłeś. Daj mi go!
Właśnie zostaliśmy przeruchani przez wezyra. Wezyra, sorry. I uwolniliśmy klątwę, która była zawarta w tych piaskach, w klepsydrze, sorry. No dobra, tu mamy Farkę, która będzie nam później pomagała. Będzie nadupcać z łuku. Dobra, tak jak mówię, książę się podczas gry rozbiera. Teraz zdjął kaptur. Czy co to tam było? A raczej kaptur. No i już walczymy z potworkami, kurde.
Książę! Użyj sztyletu!
Właśnie. To coś, znaczy to takie jak się sztyletem...
Uderz sztyletem, zabierz jego piasek!
O właśnie, o takie coś, to zabieramy piasek od gościa.
Teraz! Wykończ go!
I ta walka jest trochę wkurwiająca, ponieważ pojawiają się trzech gości jest.
Za każdym razem, jak zadawałem cios, oni wstawali i walczyli dalej.
Zabijemy jednego, pojawia się kolejny.
Szybko zorientowałem się, że tylko nabierając w mój sztylet piaski, które je opętały, mogłem je pozbawić ich potwornej, żerującej siły.
To jest tak kurwa głupie. Fakt, że z piasku oni powstają tak, to wiecie, z dupy. No ale... No ja, tak jak mówię, ja się cały czas jaram duszą wojownika, bo jest najlepsza po prostu. A tu jest gościu. No, nawet dwóch, tak jak mówiłem, oni się pojawiają z dupy. I znowu. I tak będzie wyglądała cała gra ze względu na walkę. Czyli nudno. Hop, hop. A, ty gnoju. Dobra, tego weź na ziemi. Okej. Co tu pisze w ogóle? No to ja wiem, że tym trzeba atakować. Aha, później mamy taką jeszcze moc, że ich można zamrozić. Tym sztyletem. Hop, hop. O, trochę ich tu jest. Później w tym pomieszczeniu będzie dosyć trudna walka. No, chyba się odrodzi. No, nawet nie mogę na niego pierdnąć. I znowu w plery. No i tak jak mówię, tak wygląda walka w tej grze. Hop, hop. Hop, dup.
Hop! A nie, nie da się zamrozić. Tak, że odblokujemy później. Ale w ogóle jak na razie dobrze koksze w ogóle, nam życia nie wzięli. Okej, teraz mamy nie wspomnienie, tylko to, co w sumie będzie. A drugą rzeczą jest zapis. Czyli dwa w jednym. Dobra, 5% za nami, okej.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Okej, cieszę się. Trzeba szukać tych.
Masz mnie za szaleńca. Widzę to w twoich oczach. Myślisz, że ta historia nie mogła się wydarzyć. Może i jestem szalony. Czyż po doświadczeniu takich horrorów można nie stać się szaleńcem? Ale zapewniam cię, że każde słowo jest prawdziwe.
No dobra, ucisz się, gościu. Wierzę ci, ponie, wierzę. Tutaj czy tutaj. Wiem, że trzeba szukać takich tych piasków wystających z ziemi. One dają po prostu zbiornik nam powiększy, jak tak sztylet jebniemy w ziemię. Teraz tego chyba nie było, albo ominąłem już.
Czekaj! Stój! Nie zrobię ci nic złego!
Dobra, nie tędy. Tu, panie, chodź. No dobra, na dół po schodach, znaczy po ścianie. <laughs> Turli, turli.
Pokoje gościnne, gdzie mój ojciec, cały dwór i ja spędziliśmy noc, były zimne i ciche.
O, o tym mówiłem.
Piaski czasu przeniknęły przez nie, kradnąc życie i ciepło z wszystkiego, czego dotknęły.
To jest chmura piasku, okej. 8 chmur piasku to nowy zbiornik piasku.
A ja, który rozpętałem ten kataklizm, zostałem oszczędzony. Czy byli inni, podobni do mnie, ledwie trzymający się resztek życia, chowający się w przerażeniu pośród ruin? Nie sądzę.
Wydupiaj, panie. No i będzie właśnie podczas gry nam tak wspominał. Fucking shit, kolano mi pulsuje, dobra. Come on, tutaj. My chyba mamy znaleźć farę teraz, tak? Na to wygląda. Czekajcie, czekajcie, tutaj coś może być. No, pewnie, że może być.
Bobek mówi, że to słychać, ja tego za chuj nie umiem usłyszeć.
Czy naprawdę ją widziałem? Czy puściłem wodze receptorom zmęczonym ciężarem tych wszystkich okrucieństw i ujrzałem zjawę? Tak czy siak nie mogłem.
To było inteligentne.
Cud, którego przypadkiem doświadczyłem w skarbcu Maharadży, mogłem wywołać w dowolnym momencie. Naciskając guzik na rękojeści sztyletu, mogłem odwrócić bieg czasu.
Mogłeś, panie, mogłeś. Dobra. Tu mamy coś takiego, że... Nie, nie tutaj, dobra. Kurde, nie da się tej kamery tak do góry dać, bym zobaczył, czy tam coś jest. Fucking shit. Prince, co ty mówisz? Chyba Dastan on się nazywał. Bo jest też film, tylko nie pamiętam jego imienia. Chyba Dastan. Złaź, ziomuś, złaź. No kurwa, daję C, to jest zejście chyba, nie wspięcie się. No. Okej, trzeba się dostać w dziurkę. Głęboko i szeroko. Tutaj nie. Ta kamera jest tak... Hop. Na dół chyba? Nie do góry. O kurde, nie spodziewałem się bobków. No oczywiście to są klony, czego się spodziewać z 2003 roku. A w sumie w Duszy Wojownika też są klony. Więc jeden chuj. Dobra, dawaj tego na ziemi. O, w końcu mnie kropnął jakiś. Ten się odradzał już. Co się stało w ogóle? Ta kamera tak jakoś dziwnie... Dobra, nic nie zrobię już. Trzeba od razu ich zabijać. Albo wysysać. W sumie to lepiej brzmi. No i znowu, ta walka jest po prostu taka ciekawa, że ho, ho, ho. Dobra, tych panów jeszcze. A w ogóle w tej grze, znaczy w tej grze, w tej części nie ma w ogóle kombosów takich ciekawych.
Szybko odkryłem, że po napełnieniu piaskiem sztylet posiadał moc zatrzymywania czasu i uderzyłem na wroga.
No okej, tutaj chyba będzie zbiornik. Tutaj jest przypadkiem? Nie. Ale jeszcze 6, bo 8 zebrałem, znaczy było 8, zebrałem dwie chmury. Tylko gdzie teraz trzeba iść? Tutaj nie, chyba znowu to trzeba się powspinać teraz. Nie, czekajcie, czekajcie, jak to było? Żelita, pontalon. Dobra, chyba tutaj. Spróbujemy.
No, bez jaj. Hop. Tak jest po ścianie teraz odbicie. Tego nie umiem. Znaczy nie umiem, nie lubię. Bo czasami nie wychodzi. I okej, mamy zapis. Tutaj sobie zakończymy odcinek w takim fajnym dosyć miejscu. Dobra, jeszcze wspomnienie i po wspomnieniu zakończę odcinek. Tak jak mówię, tutaj zakończymy odcinek tymi 28 minutami i 7% w grze.
A to następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to zapraszam na kolejne części, które będzie już, w której będzie już Bobek. W których? Wybaczcie, w których będzie już Bobek. Tak więc trzymajcie się, cześć!
Skąd mnie napadły te wizje, jak koszmary senne?